W czasie mszy świętej wykonujemy dwa rodzaje śpiewów. Pierwsze należą do tak zwanego ordinarium, czyli do części stałych. Drugie do proprium, czyli części zmienne. Chciałbym zwrócić uwagę na ordinarium, które pojawiło się w archidiecezji łódzkiej na krótko po Soborze Watykańskim II. Zawdzięczamy je księdzu infułatowi Bogdanowi Dziwoszowi, który po swoich rzymskich muzycznych studiach przybył do archidiecezji i wprowadzał nową muzykę do liturgii. Przy czym to słowo nowa muzyka należałoby wyjaśnić w takim bardzo głęboko soborowym kontekście, mianowicie ksiądz Bogdan Dziwosz, studiując chorał gregoriański, nie próbował stwarzać czegoś nowego, oryginalnego. To też oczywiście ma swoje miejsce w liturgii, ale idąc za myślą soboru, starał się nawiązywać do tego, co w liturgii Kościoła rzymskokatolickiego jest bardzo głęboko zakorzenione, mianowicie do chorału gregoriańskiego, który sobór nazywa własnym śpiewem liturgii. W związku z tym zaproponował zespół śpiewów związanych z ordinarium, misse, które opierają się o chorał gregoriański. Żeby uprościć wiernym, wybrał 18. mszę i rzeczywiście, gdybyśmy porównali te części jak Święty Święty czy Baranku Boży, to prawie mamy jednakowe melodie, a polski tekst, który temu towarzyszy, niczym tej melodii nie zaburza. Oczywiście są pewne metody, które pozwalają zastosować nieco więcej sylab w języku polskim, ale te melodie są ze sobą bardzo spójne. Jeżeli ktoś zna chorałowe oryginały, bardzo łatwo zaśpiewa wersję polską i odwrotnie. Ci, którzy już znają wersję polską, bez problemu mogą powrócić do wersji łacińskiej. Inaczej troszeczkę podszedł ksiądz Bogdan Dziwosz do Gloria, czyli do Chwała na wysokości Bogu oraz do Credo. Tutaj ksiądz Bogdan Dziwosz zastosował czwarty ton gregoriański i do tego tonu dostosował polski tekst hymnu Chwała na wysokości Bogu oraz Wierzę w jednego Boga. Przy czym zaproponował tutaj dwie wersje. Albo taką wersję jednogłosową do śpiewania przez cały Kościół, bądź naprzemiennie, albo wersję przeznaczoną na chór czterogłosowy oraz wiernych, którzy z chórem dialogują.
No jeszcze do nie tak dawna można było obydwie wersje właściwie usłyszeć. Tam, gdzie istniały chóry w kościołach w archidiecezji łódzkiej, właściwie znały tylko tę jedyną wersję, to jedyne opracowanie księdza Bogdana Dziwosza. No, dzisiaj, kiedy tych chórów kościelnych jest o wiele mniej, już możemy rzadziej usłyszeć tę pełną wersję, bardziej uroczystą, ale jeszcze w wielu kościołach wykonywana jest wersja jednogłosowa i może warto byłoby wracać do tego, co jest naszą łódzką tradycją, do tego, co jest no, niejako nasze własne, chociaż, jak powiedziałem, tak głęboko zakorzenione w bardzo starej tradycji Kościoła. W związku z tym zachęcam i organistów, i kantorów, a także i księży proboszczów, którzy są odpowiedzialni za śpiew w liturgii, żeby do tych właśnie melodii często wracali.